Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami na naszym pierwszym filmie wideo na naszym kanale YouTube.
Witamy Was bardzo serdecznie. Nazywamy się Marlena i Mateusz i ten kanał powstał z serducha. Powstał z serducha z tego względu i na potrzeby, z tego względu, że już od dwóch lat mieszkamy w Hiszpanii, w rejonie Andaluzji.
I na potrzebę.
Mamy bardzo dużo zapytań, dlaczego tutaj, dlaczego Hiszpania, jak żyjemy, jak tutaj wygląda tak naprawdę też życie, co robimy. Więc postanowiliśmy stworzyć kanał od serca, zgodnie też z naszymi wartościami. Nie będziemy się tutaj dzisiaj mocno przedstawiać, bo myślę, że poznacie nas w naszych takich kolejnych filmach, które będziemy nagrywać, bo to nie jest pierwszy, to jest pierwszy, ale nie ostatni film.
Tak, my prowadzimy też na co dzień swoje Instagramy, nasz wspólny Instagram, także tam będziemy się poznawać, mamy nadzieję. Natomiast dziś, tak jak Mateusz powiedział, głównie chcemy ten pierwszy film zapiąć w temacie, dlaczego przeprowadziliśmy się do Hiszpanii.
Dlaczego? Tak naprawdę to nasza historia zaczęła się od tego,
Tego okresu popandemicznego, jeżeli chodzi o temat Hiszpanii, naszej przeprowadzki.
od okresu popandemicznego, dokładnie tak. Dokładnie tak i pamiętam to, kiedy nasi znajomi przyszli do nas na sushi i w zwykłej rozmowie wyszło o tym, że chcieliby się również przeprowadzić gdzieś w ciepłe kraje.
Mhm.
Z tego miejsca tutaj możemy pozdrowić Sebastiana i Anię, które na, którzy nas troszeczkę nakręcili.
Tak, tym kubkiem właśnie z widokiem na morze, ze słońcem, właśnie to mamy <laughs> między innymi dzięki nim.
Dokła- dokładnie tak, dokładnie tak. A my ze względu na to, że pracujemy online, mieliśmy taki okres, gdzie była zima, okres taki jesienny i właśnie przy rozmowie, przy sushi ze znajomymi padła właśnie taka przeprowadzka, może spróbowanie mieszkania gdzieś w ciepłych krajach. I tutaj przy tej pierwszej takiej rozmowie wyszło, że może Tajlandia, że ci akurat nieznajomi chcieli bardzo do Tajlandii. Sebastian też mówił o Tajlandii, że wiecie, tanio i tak dalej, więc początkowo była Tajlandia.
Tak, gdzieś się zaczęliśmy nakręcać, wiecie, puszczać w tle filmiki, Tajlandia, Bali i gdzieś tak to mimochodem zaczynało przychodzić, że hmm, dlaczego by nie, więc zaczęliśmy oglądać filmy, czytać na ten temat, a że jesteśmy też rodzicami na tamten moment dwuletniej córeczki, no gdzieś ta Tajlandia tak stanęło na tym, że to nie jest po prostu dla nas, z tego też tak, Bali, Tajlandia, w obu miejscach nie byliśmy dotychczas, natomiast no wiadomo, robiąc research zdecydowaliśmy tak logicznie, że to nie jest na ten moment dla nas miejsce, dlatego że no zdecydowanie jednak ta kultura tam jest całkowicie inna od tej naszej europejskiej, więc gdzieś patrząc na to, że też mieliśmy w planie, myśleliśmy od razu o tym, o tej edukacji naszej córeczki, No bardziej e, blisko nam byłoby do takich europejskich klimatów, które mamy tutaj chociażby w Hiszpanii, więc to zostawiliśmy sobie tak na zasadzie, okej, fajnie by było kiedyś polecieć na taki miesiąc, może dwa, ale no na pewno nie, żeby żyć, więc ta Tajlandia nam szybko odeszła.
Jeszcze też, jeszcze też było Bali, jeszcze też było Bali. Mhm, mhm. Mhm. Ale początkowo też to nie było, że my chcemy się przeprowadzić gdzieś już na stałe, że w ogóle na stałe zamieszkać, tylko
E, mhm. Tak. Ale jednak już się szyło to te takie na, na życie, prawda, że a jakby tu, jakby było z tą edukacją, a jak wiecie, jakieś tam rzeczy takie na miejscu, od razu gdzieś ta wyobraźnia nas pchała, co dalej, jak tam będzie na miejscu.
no gdzieś to z tyłu głowy było. Dużo analizowaliśmy, dużo analizowaliśmy, no więc te po prostu te kraje takie dalekie były dla nas, stały się dalekie, że to nie będzie to, wiecie, też rodzina i tak dalej, to już podróż do Tajlandii, do Bali, no to, to już jest, to już jest daleko, więc zaczęliśmy robić research, gdzie w Europie jest ciepło, I, ale bliżej, no w samej Europie, tak, i też fajnie.
Tak. Sama podróż. Tak. Ale bliżej. I też fajnie. <laughs>
Więc y, wyświetlił nam się gdzieś tam profil y, Teneryfy, Polacy na Teneryfie i tak dalej, więc bardzo zaczęliśmy analizować te Wyspy Kanaryjskie.
I pamiętam jeszcze, że wtedy okazało się, że y, moja kuzynka mieszka na Teneryfie.
Tak, tak, że twoja kuzynka mieszka na Teneryfie.
I nagle wiecie, jak to jest, zaczynasz coś szukać i znajduje się, o, ktoś tam mieszka, o, jakiś filmik. I tak zaczęło być nam coraz bliżej w tym temacie Teneryfy.
Tak, i do, bardzo, bardzo długo była właśnie ta Teneryfa, że tam, no, że tam chcemy się przeprowadzić.
Tak, gdzieś jakieś trzy miesiące.
U nas jeszcze proces był bardzo taki, że to było takie długotrwałe ze względu na to, że mieliśmy dom w Polsce. Mówię, że mieliśmy, bo aktualnie już go sprzedaliśmy, natomiast na tamten moment to były takie przygotowania, że co zrobić, czy sprzedać, czy może wynająć, bo to wiecie, decyzja najpierw była taka, że jedziemy zobaczyć w ogóle, jak nam się będzie żyło, bo nigdy nie byliśmy na tak długo gdzieś, więc chcieliśmy w ogóle zobaczyć, jak nam się będzie podobało gdziekolwiek.
Mhm.
Więc podjęliśmy decyzję tak naprawdę o wynajmie tego domu, dlatego to też długo trwało, bo to ten, w domu wszystko było, tak, z przeprowadzki z mieszkania do domu, więc mieliśmy dom zagracony różnymi rzeczami, a też ciężko było nam tak naprawdę podjąć tą decyzję o wynajmie tego domu, z tego względu, że to było nasze takie spełnienie marzeń.
Mhm. Mhm. Tak, i też właśnie wracając do tego naszego też dlaczego, no to myślę, że odpowiedzieliśmy, że tak naprawdę my pracując, wiecie, online, e, robiąc każdego dnia swoją pracę, rutynę, mając dziecko, zdaliśmy sobie sprawę, że x czasu pracujemy na możliwości, które zaczęliśmy mieć w rękach, czyli pracę z jakiegokolwiek miejsca na ziemi. No i przyszło do nas tak nagle, że kurczę, czujemy, że to jest ten czas, żeby właśnie spakować się i spróbować tego. Także to, to było takie nasze w głowie, że czujemy się gotowi po prostu spróbować osadzić to, co mamy w innej rzeczywistości.
I wykorzystać ten potencjał, który mamy pod kątem właśnie tej pracy online.
Tak, dokładnie. I jak było z tą Teneryfą, tak w skrócie przechodząc już dalej.
No to już była Teneryfa, to był okres też taki, gdzie wybuchła wojna i stwierdziliśmy, że róż, wiecie, różne były gdzieś tam przemyślenia, że jednak mm, po pierwsze Jest to wyspa, ciężko się stamtąd gdziekolwiek dostać i tak dalej, w, róż-, w razie czego wrócić, e, i tak dalej.
Tak. W razie czego wrócić. Dwa, przesyłki, wiecie, no ja lubię przesyłki. <laughs> One tam ponoć dochodzą bardzo długo, bądź w ogóle nie dochodzą, jednak to jest wyspa.
Niestety.
Także zaczęliśmy się zbliżać troszeczkę odległościowo, no, do tego kontynentu, do tej Europy.
Tak, że jednak to będzie ląd.
No i wiecie, no tak jak się po prostu w Google'ach poczyta, no to oczywiście pada na Hiszpanię, oczywiście też można na Cypr, my kiedyś byliśmy na Cyprze, natomiast no nie do końca nam gdzieś ten klimat Cypru podpasował tak jak ta Hiszpania.
Tak, byliśmy. No byliśmy w grudniu i nie było do końca ciepło na Cyprze.
Dlaczego? Tak, nie było do końca ciepło, ale też no tak w stu procentach nie, nie poczuliśmy klimatu.
Nie poczuliśmy tego klimatu. Tak, dokładnie.
No a z tą Hiszpanią to też nie było tak, że wiecie, my w ciemno lecieliśmy, nie wiedzieliśmy, jak to jest w Hiszpanii, dlatego że w dwa tysiące szesnastym roku byliśmy razem po raz pierwszy w Hiszpanii, właśnie tutaj w rejonie Andaluzji, na wyjeździe firmowym, no i tam właśnie ta Hiszpania bardzo nam w sercu utkwiła. Przede wszystkim dlatego, że Mateusz mi się tam oświadczył, więc mamy bardzo ciepło w serduchu tutaj ten rejon właśnie Huelva, Sevilla, cała ta Andaluzja, więc zaczęło bić to serce coraz szybciej. Aha, pamiętamy jak to było, jak to było pić te winko hiszpańskie, jakie piękne są te plaże i, i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
No i zaczęliśmy robić ten research w Hiszpanii, więc od czego zaczęliśmy? Tak naprawdę grupy na Facebooku, gdzieś filmy na YouTubie, okazało się, że znowuż jak tylko się zacznie szukać, to znajduje się podobnych ludzi do siebie. Gdzieś zaczęliśmy coraz więcej takiego researchu robić. No i tak naprawdę dzięki grupom na Facebooku dostaliśmy jakieś takie pierwsze informacje, wiecie, gdzie w ogóle warto się przeprowadzić, jakie są oferty, też wynajmu zaczęliśmy szukać przede wszystkim jakichś ofert na, na wynajem. No i tak naprawdę, wiecie, byliśmy zakochani w Andaluzji, ale nie znaliśmy całej Hiszpanii, więc w momencie, kiedy Mateusz trafił na pierwsze oferty wynajmu, to były okolice Alicante, no dla nas to było okej, no niech będzie Alicante, Alicante, nie Alicante,
Niech będzie Alicante. No tak naprawdę myślę, to Hiszpania jest tak wielka, że,
tylko że my wtedy też sobie nie zdawaliśmy sprawy, że wiecie, że ona jest tak różnorodna.
że to jest tak daleko, że różnorodna i że tak jest daleko, tak.
Bo myśleliśmy, że wiecie, jak się poznało Huelvę, to taka jest cała Hiszpania, a my, wiecie, ostatnio zrobiliśmy sobie taki...
Tak jak w Polsce, że było się w Gdańsku czy w Gdyni, no to już prawie byliśmy nad mo-, nad całym morzem, tak?
<clears throat> Tak. Tak, my w ogóle mamy taki niedosyt Hiszpanii.
Nie.
Ostatnio zrobiliśmy sobie, wiecie, taki wgląd na mapę Hiszpanii, że ona jest tak wielka i różnorodna, że my znamy na dzisiaj to może, nie wiem, jedną dwudziestą.
No, sam fakt tak, no sam fakt taki, że stąd, gdzie my jesteśmy, czyli z rejonu Estepony, e, to do samej góry, na, na, na północ Hiszpanii, autem jak jechaliśmy, to było dziesięć i pół godziny, więc no jaki to jest, y, duży odcinek do tego, żeby w ogóle to przejechać.
<laughs> Mhm. Tak.
Więc tak naprawdę było pierwsze co, ja znal-, znalazłem mieszkanie, akurat nie to była taka szeregówka, Orihuela Costa, nie do, tak, znanej miejscowości niedaleko też, gdzie dużo Polaków jeździ do Torreviejy i my tam, to było nasze pierwsze takie lokum.
Znalazłeś mieszkanie, Orihuela Costa, niedaleko Alicante, lotniska. Więc z szeregówki do szeregówki, <laughs> można powiedzieć, bo mieszkaliśmy w Lówce.
Z szeregówki do szeregówki, tak, Tak, dokładnie. Więc później tak naprawdę mieszkaliśmy tam trzy miesiące, zauważyliśmy troszeczkę, że jednak jest dużo starszych osób, niekoniecznie nasz gdzieś tam klimat.
Trzy miesiące. Tak.
Marlenie chociaż się podobała ta miejscowość, bo mieliśmy pięć minut do bardzo dużej galerii, więc Marlenie ta miejscowość bardzo, bardzo odpowiadała.
Mhm. No nie płakałam z tego powodu, bo była to galeria pod otwartym niebem, także e, no bardzo fajna galeria, w ogóle miejscowość też była ok pod względem tego, że była bardziej równinna, bo zaraz właśnie powiemy o różnicach, no tutaj gdzie mieszkamy jest już no górzyście, więc jest bardzo fajnie się tam po prostu poruszało, spacerowało, ale faktycznie tak, wózkiem dużo się poruszaliśmy i teraz tak, to był jakoś marzec, kwiecień, maj, więc y, można powiedzieć przed sezonem i początki sezonu.
No, reasumując, bardzo fajna galeria była, tak? No, no tak, no górzyście. Tym bardziej, że Marysia wtedy miała dwa lata.
No i tak wiecie, po tych dwóch miesiącach już zaczynaliśmy zauważyć, że kurczę, no trochę ta miejscowość taka, wiecie, mm, większość starszych osób, bardzo mało było w ogóle osób w naszym wieku. My jak szliśmy tam deptakiem czy gdziekolwiek, to nawet nie było takiego deptaku.
Nie, tam nie było nawet tak.
No właśnie, <laughs> to w ogóle wiecie, byliśmy atrakcją, że my jesteśmy młodzi i mamy dziecko, my tam jesteśmy, tam głównie byli starsi ludzie i oczywiście nic do tego nie mamy, bo oczywiście e, to jest piękne, że starsi ludzie sobie korzystają ze słoneczka, siedząc przy piwku i, i delektują się.
To jest piękna inspiracja, tak żeby korzystać z życia kiedyś.
Też kiedyś tak chcemy, dokładnie, ale no wiecie, gdzieś szukaliśmy sobie ludzi podobnych do siebie i tego nie było, tak, totalnie nie było tego. Wiadomo, no gdzieś tam spotykało się osoby czy z Anglii, czy, czy z Niemiec, ale tak, żeby gdzieś jakichś Polaków, to, to totalnie nie.
Tak, tak.
No i yy, przypadkowo, chyba to była jaka miejscowość w Kartagenie byliśmy?
Pojechaliśmy na wycieczkę do Kartagena, akurat też był mój tato, wtedy przyjechał na chwileczkę do nas.
Tak, i byliśmy w restauracji i słuchajcie, spotkaliśmy przypadkowo yy, parę, yy, która była właśnie polsko-niemieckojęzyczna, czyli kobieta była z Polski, mężczyzna z Niemiec. E, Przy okazji możemy tu pozdrowić Monikę i Luca.
Tak, no cudowni ludzie.
<laughs> Tak, więc słuchajcie, tak się zaczęła rozmowa przy makaronie w dwóch osobnych stolikach. Pamiętam, że ja rzuciłam takie pytanie, ciekawe jak było w Hiszpanii podczas pandemii. I właśnie Monika, tak, i Monika podniosła głowę i zaczęła mówić do nas właśnie, jak to tutaj wyglądało, że było, no nie było tak rygorystycznie.
Tak, tak. Czy było pozamykane, a Monika się akurat nie odbyła. To było różnie, nie będziemy tych tematów poruszać, tak.
W każdym bądź razie oni nam polecili miejscowość. Oni nam polecili miejscowość, w której oni się zakochali, oni sobie tam kupili nieruchomość, San Pedro del Pinatar.
W której oni mieszkają.
I my, nic nie mówiąc, tak naprawdę,
I zapytaliśmy się wtedy o restaurację też i nam właśnie Monika z Lucem polecili restaurację, taką El Rubio, do której później bardzo często chodziliśmy, bardzo fajna restauracja.
tak. Ale to nie jest film o dzisiaj o San Pedro, więc no.
Tak, tak, ale tam właśnie po-, po-, pojechaliśmy do tej restauracji, okazało się, że była zamknięta, więc zobaczyliśmy całe, całą jakby tą miejscowość i mówimy, że chcemy tutaj być.
Pamiętam, jak weszłam na ten taki deptaczek, ten z drewnianych na morzu.
Mhm.
Pamiętasz ten widok? I tak powiedzieliśmy sobie, wow, kurczę, no naprawdę nam się spodobało, wiecie?
Tak.
Pojech- Byliśmy, tak, byliśmy właśnie z miejscowości, gdzie tego nie było, więc znowuż doświadczyliśmy, jak to jest być w fajnej miejscowości, gdzie jest galeria, wszystkie takie, wiecie, udogodnienia, nie było deptaku, nagle się jedzie i widzi się, o, deptak, morze, knajpki, zaczęło nam się to podobać, że to życie tętniło, było tam więcej młodych ludzi, no i tak naprawdę y, poczuliśmy w serduchu, że to jest to miejsce.
I był cały deptak, właśnie to, o co nam chodziło, był cały deptak wzdłuż. Mhm. Cała promenada, promenada taka. Mhm.
No i Mateusz, jak to Mateusz, wiecie, od razu zaczął szukać, tak naprawdę jeszcze mieszkając w Orihuela y, w okresie dwóch, trzech tygodni znalazłeś już fajną nieruchomość.
Nieruchomość sto metrów od morza.
Akuratnie, akuratnie gdzieś Polacy wystawiali świeżą, nawet nie było wystawione, to jeszcze było przed wystawieniem, gdzieś Mateusza ogłoszenie zostało zobaczone i napisała do niego właśnie para, że mają nowe mieszkanie i właśnie zaczynają testować wynajem.
Przed wystawieniem. Mhm.
No i co, pojechaliśmy, zobaczyliśmy,
Byliśmy tam dwa miesiące. Marysia tam w ogóle też poszła do przedszkola.
tak.
Bardzo fajne przedszkole miała przez miesiąc czasu.
Wtedy mieliśmy też taki okres, że wróciliśmy, czy to było jeszcze przed wakacjami? Przed wakacjami to było, przed wakacjami, okej.
To było przed wakacjami.
Czyli to był gdzieś maj, czerwiec?
Maj, czerwiec.
Tak, przed wakacjami. Mieszkanko było fajne, wiecie, mieliśmy widoczek na, na morze, yy, ale co nam się nie spodobało?
Mhm.
Marysia poszła do przedszkola, tak jak Mateusz powiedział. W przedszkole mieliśmy pięć minut od siebie, super, yy, bardzo fajnie też pieszo. Natomiast mieszkaliśmy, jak się okazało, później w takiej mm, dzielnicy muzułmańskiej.
Tak.
Bardzo dużo było osób, yy, wiecie, w tych chustach, tej, kultu- tej kultury muzułmańskiej i znowuż nic do tego nie mamy.
Nie to, że jesteśmy... Nie, tak.
Jakby jesteśmy tolerancyjni, e, czuliśmy się bezpiecznie, ale no było tego naprawdę bardzo dużo.
Ale nie nasza, to nie była nasza kultura.
Przedszkola muzułmańskie, mnóstwo, mnóstwo tych restauracji, no i to też nie do końca taki nasz klimat. E, no i tak naprawdę ta miejscowość została nam w serduszku, ale tak, mamy, mamy dokładnie dużo fajnych miejsc, ale znowuż pamiętam ten dzień, kiedy sobie tak szliśmy i ja mówię do Mateusza, wiesz co, to chyba nadal nie jest ta Hiszpania, którą ja mam w sercu, jak myślę sobie o wtedy, co byliśmy w dwa szesnaście.
Została, mamy tam też fajne restauracje, dwie, trzy takie. Tak.
I ty powiedziałeś wtedy to samo, że w sumie masz rację, w sumie czuję się trochę jak w takiej Chorwacji.
Dokładnie tak. Do,
Pamiętasz?
dokładnie tak, tak, tak.
<laughs>
I też, no i przez ten okres, który gdzieś tam poznawaliśmy ludzi, tak, chodziliśmy do fryzjera czy gdzieś tam, to dużo osób mówiło o tym właśnie, że jak pojedziecie na Costa del Sol, tam zobaczycie, to już nie będziecie chcieli wracać, nie?
Mhm. Tak. No i tak myśleliśmy, że to przypadek, nie?
Że to jest przypadek, nie?
Że
Ja gdzieś tam, jak zacząłem patrzeć pod kątem też nieruchomości i to, co mi też osoby mówiły, że fakt, że tutaj po prostu pod kątem nieruchomości jest drożej i tak się zastanawialiśmy i tak dalej, ale stwierdziliśmy, że chcemy spróbować, nie? Że chcemy spróbować, jak tutaj jest, więc my i tak mieliśmy w planach do, do czerwca, byliśmy w, tam w San, San Pedro del Pinatar, na okres lipca i sierpnia wracaliśmy, bo wiemy, że tutaj jest bardzo turystycznie, też ciepło i tak dalej, gorąco można powiedzieć, i chcieliśmy wrócić do Polski, wróciliśmy do Polski na lipiec i sierpień, jeszcze wrzesień zahaczyliśmy, później pojechaliśmy na
tak. Mhm. Gorąco.
Zobaczyć tą naszą Andaluzję.
Zobaczyć tą Andaluzję. I ja znalazłem mieszkanie, e, takie akuratnie, gdzie było napisane Estepona, bo akuratnie my, wiecie, pierwsze co, że Costa del Sol, no to gdzie wpiszecie, to jest Marbella, Marbella, nie?
Marbella.
No to pierwsze co Marbella, szukamy Marbelli, no ale nie było czegoś takiego jakby fajnego, co my znaleźliśmy, więc też po rozmowach z różnymi osobami, że e, nam doradzali, że jak jedziemy z dzieckiem, to bardziej taka rodzinna jest Estepona.
Tak.
No i tak faktycznie wyszło, nie?
Pamiętam właśnie, że tutaj nam e, tak, jedna osoba właśnie doradziła, nie? Że jak jesteście z dzieckiem, to bardziej Estepona, bo tutaj jest bardziej rodzinnie, dużo placów zabaw, a Marbella bardziej jednak jak chcecie poimprezować, tak, tak wiecie, tak zwany Sopot, nie?
Marbella jest taka sopotownia.
Więc stwierdziliśmy, o, no to ta Estepona może być ciekawa.
Dokładnie tak, więc y, znalazłem nieruchomość w Esteponie, gdzie się później okazało, jak przyjechaliśmy do tej Estepony, y, do tej nieruchomości, to okazało się, że ona jest na końcu Estepony i ja, my byliśmy akurat tutaj bez auta, przyjechaliśmy na te dwa miesiące do Estepony i okazało się, że tam nic blisko nie ma, więc ja od razu na Facebooku i musiałem szukać auto, więc na drugi dzień już wynajęliśmy auto, bo nawet mieliśmy tylko taki chiński sklep, gdzie były bagietki, nic więcej.
Auto. Tak. Pamiętam, że w pierwszy dzień zrobiliśmy chyba piętnaście tysięcy kroków, żeby dostać się na plażę.
Na plaży, no tak.
Szukaliśmy tego przejścia, wiecie, bo mieszkaliśmy po tej drugiej stronie od, od morza, więc szukaliśmy przejścia przy ulicy, tym mostem nadziemnym i, i piętnaście tysięcy w pierwszy dzień i stwierdziliśmy, ok, bez auta tutaj nie damy rady.
No i podsumowując, no trafiliśmy do Estepony, stwierdziliśmy, że jest to piękna miejscowość, jest to to, co czujemy od razu, od razu.
Jest super, jest, jest to nasz vibe. Od razu nam się spodobało, tak?
Marysi się również spodobało, bo Estepona słynie właśnie z tego, z takiego rodzinnego klimatu, bardzo dużo placów zabaw, no na każdym kroku, na każdym takim mini osiedlach jest plac zabaw, więc od razu nam ta Estepona przypadła i byliśmy tutaj dwa miesiące, później wróciliśmy na święta do domu.
Tak. Tak. Na święta do Polski?
Akurat nie zahaczyliśmy styczeń również w Polsce, bo mieliśmy tam biznesowe tematy i od lutego wróciliśmy z powrotem, już stwierdziliśmy, że chcemy do Estepony, więc e, znalazłem bardzo fajną nieruchomość e, w, właśnie w Esteponie, co okazało się też, Maryna gdzieś tam trafiła na taką fajną osobę, która nam poleciła przedszkole dla Marysi, które okazało się, że te przedszkole jest od tej nieruchomości dosłownie pięć minut.
Tak.
Chociaż nawet nie wiem, czy to nie było tak, że ja szukałem, mieliśmy już chyba przedszkole nagrane, tak, było przedszkole nagrane, a później szukałem nieruchomości.
Wcześniej było właśnie, tak, tak, wcześniej mieliśmy już przedszkole, właśnie polecone od osoby, e, która nam też Esteponę poleciła, tak, dokładnie.
Tak, no też mówię o Esteponie, że dokładnie tak.
Więc tutaj mieliśmy polecajkę i już pod to przedszkole trochę zacząłeś szukać i pamiętam, że to było Twoim odnośnikiem, żeby było w miarę blisko.
Mhm, mhm.
No i faktycznie od tego przedszkola, gdy poszliśmy zobaczyć, wiecie, już mieliśmy rekomendację od mamy, która tam miała dziecko, więc wiedzieliśmy, że to jest przedszkole Montessori, gdzie no po prostu jest cudownie, fajna opieka i gdzieś taki, wiecie, rozwojowy klimat tych wszystkich robótek ręcznych, gdzie nasza córeczka to kocha.
E, więc już wiedzieliśmy, że tutaj chcemy. No i tak naprawdę Mateusz znalazł tę, to, tą nieruchomość w takim nowo-, nowoczesnym, można powiedzieć, bloku, pięć minutek pieszo, więc kiedy tam przyjechaliśmy, przyjechaliśmy autem, tak, pierwszy raz autem przyjechaliśmy, zapakowani, zapakowani po brzegi, wiecie, trzydzieści godzin jechania autem, około jechaliśmy, tak, Mateusz jechał sam, ja, wiecie, z, z Marysią pół drogi, e, spałyśmy.
Mhm. Tak, auto. To też była podróż. Na dwa dni to rozbiliśmy.
No, było gdzieś tam przystanek, mieliśmy po drodze, ale to może na, in-, na inny film.
W Barcelonie. Tak, tak.
Natomiast, y, tak, zaczęliśmy sobie takie stabilne życie od lutego, mm, gdzie Marysia zaczęła chodzić do przedszkola, więc wiecie, cały proces adaptacji też był bardzo fajny, ale to też na inny film w ogóle. Też dajcie nam znać, słuchajcie, w komentarzach, bo my tak dzisiaj tu porzucamy trochę takich tematów, ale nie wchodzimy, bo nie chcemy, żeby ten film trwał, wiecie, dwie godziny, ale już widzicie, ile nam się, ile nam się odpala tematów.
No, mogły, mogły trwać.
Ja już bym chciała opowiadać, wiecie, o adaptacji w przedszkolu na przykład, która była swoją drogą bardzo fajna. No, to co było w Polsce.
Porównując to, co jak w Polsce mieliśmy.
Natomiast, y, tak, zaczęliśmy sobie to życie i słuchajcie, no coś pięknego. Tak naprawdę, y, wracając do tematu, dlaczego zdecydowaliśmy na przeprowadzkę, no właśnie dlatego, żeby mieć codziennie piękną pogodę, żeby cieszyć się też życiem w trakcie tych, wiecie, dni, kiedy człowiek pracuje. Gdzieś wpadliśmy w taki marazm trochę w Polsce, gdzieś wpadliśmy troszeczkę w taką rutynę. Jednak pracując online, człowiek, y, wstaje rano, idzie do tego komputera i kiedy w Polsce tych dni słonecznych jest tak naprawdę bardzo mało, okazywało się często, że wtedy, kiedy nawet chcieliśmy sobie jakoś spędzić czas, to akurat nie wtedy padało, akurat nie wtedy nie było tej pogody. I oczywiście ja wiem, że to są okoliczności, że nie powinno się narzekać i tak dalej, my to rozumiemy. Natomiast kiedy, wiecie, zobaczyliśmy właśnie tutaj tą możliwość i doświadczyliśmy już tego, jak to jest, kiedy rano wstajemy, yy, ogarniamy się, odprowadzamy córeczkę do przedszkola, mamy ten czas teraz na pracę, na różne aktywności i świeci to słoneczko, no jak ten dzień w ogóle jest całkowicie inny, jak bardziej się chce nam żyć.
Mhm.
I to, to było nasze po co spełnione już w doświadczeniu, że wow, to jest coś cudownego.
No to jest to.
I tych dlaczego powstawało jeszcze więcej. Tak naprawdę tak, najpierw, słuchajcie, to było takie testowe, ale w tym testowaniu nagle okazało się, że na tyle się zachwyciliśmy nawet smakiem żywności tutaj, wiecie, zakupami, które no, dla nas zachwycający smak nawet produktów, które teoretycznie są dostępne też w Polsce, no tutaj smakują one inaczej.
W, na każdym etapie później, później te
To jest abstrakcją, że tak,
jajka ze sklepu, to już taki ten, jajka ze sklepu smakują tak jak jajka od babci w Polsce.
od babci. Tak, wiecie, papryka, awokado, no to, to były rzeczy...
To już był czas, który my później docenialiśmy, bo głównym takim powodem dla nas było to, to co powiedziałaś, ten marazm i to była pogoda w Polsce, bo okres jesienno-zimowy, bo zima też w Polsce nie jest taka, jak kiedyś była dwadzieścia czy tam dwadzieścia parę lat temu, taka chlapa, więc to był na, nasz główny powód, a później to te powody powstawały Widzieliśmy plusy i minusy, o których też Wam powiemy jakiś gdzieś tam w kolejnych filmach, bo tego jest naprawdę dużo.
Pogoda. Taka chlapa, nie wiadomo. Dokładnie.
Oczywiście nie jest tak, że jest tutaj w Hiszpanii wszystko idealne, natomiast ta pogoda i faktycznie tak jak gdzieś tam czasami słyszycie, że tu jest trzysta dwadzieścia dni słonecznych w roku, to faktycznie tak jest. I te słońce tutaj naprawdę dużo wynagradza, bo dzisiaj jest osiemnaście stopni, jest słonecznie, mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego stycznia, więc kochani, no nic więcej, nic więcej nie potrzeba.
Czego chcieć więcej? Także nawet wiecie, jak jest dzień, gdzie gdzieś popada lekko, to i tak ta pogoda się zaraz zmienia, chmury są przedmuchane, wiecie, zaraz wychodzi słońce, no coś pięknego. Tak naprawdę można korzystać cały rok i e, po prostu te dni są no, całkowicie inne, kiedy to słoneczko nam się tutaj udziela, więc dla nas to było właśnie spróbowanie. My też mieliśmy taki głód właśnie spróbowania takiej wolności, wiecie, życia gdzieś indziej. Dla nas też wysoką wartością zawsze było bycie blisko rodziny i nadal mamy bardzo wysoko, wiecie, tą rodzinę w serduchu i gdzieś to też takim było bólem, że no jednak będziemy mieli dalej.
Mhm.
No i pamiętam też, że mi było nawet ciężko dopuścić do siebie, że kurczę, to nie będzie tylko próba, bo na początku to była tylko próba i tak też powiedziałam to swoim rodzicom, że chcemy przetestować, zobaczyć, takie dwa, trzy miesiące. No ale kiedy wróciliśmy po tej próbie i już wiedzieliśmy, że to nie była tylko próba, tylko no chcemy tutaj zostać, no to wiecie, doszło do nas to, że kurczę, no czas powiedzieć sobie prawdę, ciężej na sercu, yy, powiedzieć rodzicom o tym, że chcemy tutaj zamieszkać.
Już ciężej. <laughs>
Także to też był taki dla nas egzamin, wiecie, dojrzałości, dorosłości, do tego, że mamy prawo zdecydować o tym, gdzie będziemy żyć bez właśnie ciągnięcia jak kula u nogi tego swojego domu, tego, że no jednak trzeba być blisko rodziny. Okej, bardzo byśmy chcieli, ale również jesteśmy młodzi i chcielibyśmy też przetestować sobie, wiecie, życie w innym miejscu, chcielibyśmy dać naszej córce też lepsze możliwości, chociażby przebywanie wśród innych kultur. To są rzeczy, które nas niesamowicie zawsze inspirowały, bo dla nas też właśnie poznawanie ludzi o szerokich horyzontach otwierało nas i sądzę, że nie bylibyśmy też w tym miejscu, w którym jesteśmy, gdybyśmy nie otwierali się na ludzi, którzy czasami właśnie gdzieś przyjeżdżali z jakiejś podróży, opowiadali nam o różnych rzeczach, wiecie, uważam, że no, bycie Polakiem jest cudowne, ale właśnie człowiek otwiera się niesamowicie na świat, na to, co daje życie, kiedy troszeczkę się otwieramy poza tą naszą polskość, kiedy wyjeżdżamy poza te granice kraju i okazuje się, że wcale nie jest tak źle, jak to czasami, wiecie, w tych wiadomościach mówią, że o, w Hiszpanii to uchodźców, w Hiszpanii to nie wiem, to oku-, okupas, tak, że różne, różne rzeczy.
Mhm. No bo to wszystko, tak, to nas straszono, że, jak, że właśnie tutaj tego jest dużo, a wbrew pozorom tego po prostu nie ma.
Ale wiecie, to wy też to będziecie mieli, jeżeli was ten temat interesuje, te strachy będą wam przychodzić. Natomiast ważne jest to, żeby kierować się, myślę, swoim serduchem. My zbudowaliśmy później sobie te nowe nasze po co, ta nasza ekscytacja z tego, że tutaj żyjemy, jesteśmy Wzrasta cały czas, sądzę, bo my i tak jeszcze tutaj nie poznaliśmy tego wszystkiego tak, jakbyśmy chcieli, wiecie, my też na co dzień aktywnie pracujemy, rozwijamy nasz biznes, mamy córeczkę, która, wiecie, jest też absorbująca, jakby nie było, ma cztery latka, jest mega żywiołowa, tak, i, i to wszystko po prostu, wiecie, jest proces, gdzie dzisiaj nie możemy powiedzieć, że znamy odpowiedzi na wszystkie pytania, które może Was interesują, ale już z doświadczenia, prawie dwa lata tutaj będąc, mamy bardzo dużo e, po prostu odpowiedzi, więc śmiało pytajcie.
Mhm. Nie. Ale też chcemy jej poświęcać czas, tak? I
My też chcemy, żeby ten kanał był szyty na po prostu potrzebę tego, co być może dziś, e, takich jak my dwa lata temu o tej porze interesuje. Nam brakowało takiego wideo, nam brakowało takiego, takiej czyjejś oceny, wiecie, e, jak było chociażby, nie wiem, Alicante, jak Andaluzja.
dokładnie tak.
Nie mieliśmy w ogóle kogo o to zapytać, także pytajcie, będziemy do tego nagrywać kolejne wideo.
Dokładnie tak. Ten kanał powstał po to, żeby by szyć na, szyć na miarę potrzeb waszych, bo powstał to też dla naszych odbiorców i tak dalej, żebyśmy dzielili się swoim doświadczeniem, bo tak jak Marlena też powiedziała, my nie, nie mieliśmy tak się też troszeczkę zainspirować tutaj, bo e, jak oglądaliśmy jakieś kanały na YouTubie, to były dosyć takie gdzieś tam starsze filmy i tak dalej, to było tylko o Costa del Sol i tak dalej, jakieś tam były, nie?
Mhm. Tak.
Natomiast takie porównywanie,
No nie mieliśmy takiej pary, która by miała małe dziecko i chciałaby zrobić to samo, co my. Czyli przenieść się z tym, co ma, mając te same warunki do życia, czyli pracę online, dziecko gdzieś ulokować w przedszkolu, no nie mieliśmy takiej inspiracji.
dokładnie tak. Więc może my kogoś zainspirujemy tą przeprowadzką i też mieszkaniem na, właśnie w Hiszpanii na Costa del Sol. Więc yy, podsumowując, dziękujemy Wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszamy już Was do kolejnych, ale te kolejne na pewno będą powstawać, tak jak też powiedzieliśmy, na miarę potrzeb, dlatego e, chcielibyśmy, abyście po prostu skomentowali ten film i też po prostu podzielili się swoimi gdzieś tam może też opiniami, ale też takimi rzeczami, które gdzieś Was interesują, bo pod to będziemy właśnie tworzyć te kolejne materiały.
Także dziękujemy za dziś i do zobaczenia już w następnych naszych odcinkach, naszych życiowych perypetiach prosto z Hiszpanii.
Do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia.